Live jużśmy sobie zrobili. Nic nie mam, serce. Coś bardzo chcesz. No dobra, czary. Czary. Mam. No, słychać było przed chwilą konie z bliskiej tej stadniny. Też czasami tu jeżdżą. Leżałem czasami tutaj sobie na tym, na hamaku i podjeżdżały dziewczyny na tym, na koniach. Szło fajnie pogadać. Chodź, Keira. Chodź, sobie pochodzimy tutaj. Już, już, już. No, u nas ten, no widzicie, śniegu napadało tyle, że normalnie nawet na bałwana nie starczy. Nie no, wtedy to bawić w bałwana nie będę, nie? Ale dzieci jakby przyjechały. Dzień dobry, witam osobę, która jest online. Hello, privet. We are together with my beautiful dog. Spent afternoon on Thursday. Spoker, zostaw, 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 proszę. No, zostawiłeś z moim palcem. Jezu, palca nie mam. No, chodzę, kurczę, lodę. Fajnie, bo urlop wziąłem, teraz sobie mogę trochę posiedzieć tutaj. No spokojnie wypocząć, książkę poczytałem. Mam taką fajną tą żołnierza Waffen SS, tam opisuje co i jak. No, tak jak widzicie, trochę popadało, chłodno, nieciekawie. Teraz pójdę drzewo trochę przygotować. Co przepalę w kominku w domu, bo zimno. Jak się nazywa Keira? O, Shaila, witaj, serwus. Privet. Privet, hello. Cześć. Jak się nazywa się Keira? Keira ma 4 lata. Moja piękna dziewczyna. Zawsze mówi, że chcę mieć piękną dziewczynę i mam. No, tak sobie razem żyjemy. Shaila, ty jesteś Polką, czy tylko translatorem się posługujesz? Dobra, czekaj. Zostań. Leżeć. Siad. Leżeć. Siad. Nagroda. No tak sobie siedzimy teraz popołudnie mam. Zaraz się będę szykował do uwagi do tej ceremonii picia kawy. Muszę kawę tę drugą wypić. Nie jestem Polską, ale jestem Indonezyjczykiem. Bardzo miło, bardzo się cieszę, że to mogę cię zobaczyć. It's very nice to me to meet you.
Fanka Baksa, cześć. Cześć, witam serdecznie, witam. No. To jest Keira. Cieszę się, że nas kolega z Indonezji ogląda. Shaila, you are always welcome here. You are welcome. Keira, psiaku, pokaż się, pięknoty ty moja. Najpiękniejsza psina moja, to jest takie moje kochane dziewczę. Dostaniesz za coś, dostaniesz, jesteś piękna, zasługujesz, wiesz? Najfajniejsze. Przepraszam za problemy z internetem, to nie wiem, czasami przerywało trochę. Nazywa się Keira, tak. Terima kasih. No, patrzę, tak trochę śniegu padało, no tyle co nic, ale poproszyło. Przydałoby się więcej, nie? Bo ziemia sucha i tak dalej. Fanka Baksa, bardzo, bardzo się cieszę, bardzo miło. Nie wiem, może poszedłbym, pokazałbym wam jej budę, jak to wygląda, ale nie wiem, czy mi się internet nie będzie tracił. Sprawdźcie, jak będzie problem, to napiszcie z internetem. Bo to jest, kurczę, opał, który sobie zbierałem. Zbierałem. Kupiłem wcześniej. Trzymałem z zeszłego roku jeszcze. No, tu jest kojec, gdzie Keira śpi. No, ja wiem, to jest może, ja wiem, nie wiem, 2, 3, może coś takiego. Tutaj Keira mieszka. No to ma taki domek narzędziowy, wszystkie takie graty, tam koszyki, grabie i tak dalej, kosiarka. No tutaj Keira śpi, widzicie, nie, podłoga jest drewniana. No tu mam miski. Drzwiczki to są otwierane takie, że mogę zamknąć. Tutaj jest ich szarpak. To jest kojec, te drzwi, czy drzwi front, co był zniszczony i dach. Jest. Już wychodzę bliżej domu może. Halo, halo, słychać mnie coś, bo nie wiem, psiaka. Uwielbia się czesać. Proszę.
To są tak często właśnie czeszę. No jeżeli chodzi o nas, to tak nie wiem, a ile u nas jest, ile u nas, Shaila, u nas jest, there's about 2 degrees plus 2. Plus degrees about 2, plus 2. There was a little snowy morning, but now you see 127, wow, super great. The best temperature for me is about plus 25, no 27. So it's super. More is too hot. Hop, hop, hop. Zostań, jeszcze raz, hop. Zostań. Luz. No nie ma, na razie nic nie mam. To później dostanię nagrodę, bo na razie mi się skończyło w kieszeni. To przyniosę coś. Dobra, nogi. Idziemy razem. Idziemy. Równaj, równaj, Kiera. Równaj razem. Razem, razem. Stop. Noga. Razem. Shaila, how you spend your free time? Hop. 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 Dobra, spokój. How do you spend your free time, Shaila? I don't know how you see the video because there could be problems with my internet connection because I'm outside of my.
No, chyba znowu jakieś podarunki, prezenty jakieś. O, właśnie. You can also find a virtual coffee. Made it. There's a link under my photo. Czy może maybe not photo. My main site there's a link. You can buy us a virtual coffee. For a virtual coffees, I buy a award to my dog. I want to make her happy. No, zapraszam wszystkich na wirtualną kawę. W wirtualnej kawie możecie kupić jakieś ciasteczka albo coś takiego dla psa, bo to z tych pieniędzy właśnie kupuję. Nie, nie mam nic teraz piesku, skończyło się. Ja ten pójdę do domu, przyniosę coś. No. A teraz no właśnie za wirtualną kawę kupiłem ostatnio właśnie dla psa trochę nagród i jest taka zadowolona. Zrobiliśmy dla niej budę. To wszystko, no. No muszę jakoś kombinować, bo kurczę, samemu to ciężko to wszystko ogarnąć. Bardziej, no mówiłem o drugą grupę inwalidzką. <clears throat> No i niestety zdrowie dało popalić trochę. No ale działam, no, staram się chodzić dużo, dbać o formę. Myślę, że będzie w porządku. Okej, rano pies, no co już tutaj zaraz coś ci smakują ci te smakołyki. Tu masz coś chyba? Nie, nie masz, dobra. Smakują ci, co? No mam, jeszcze dostaniesz, dostaniesz, jeszcze dostaniesz. No. Dobra, jest ktoś jeszcze ten, ktoś, is there someone here or I talk with myself? I talk to myself. Jak tu ktoś jest obecny, to dajcie znaka, bo tak nie wiem, czy tak, bo tak sobie stoję i gadam do tego psa. Chętnie z kimś porozmawiam. No ogólnie właśnie stworzyłem to konto właśnie poświęciłem pieskowi, no ale chcę tutaj przy okazji no, poznać jakieś osoby, na przykład jak fanka Baksa, która nas odwiedza po raz kolejny. Jest nam bardzo miło. Poznaliśmy też osoby tutaj i z tego, i z Brazylii, z Maroko, <clears throat> żołnierzy polskich, z którymi rozmawialiśmy, którzy pracują na co dzień z owczarkami niemieckimi. Z Rosji Igora pozdrawiam.
Panią Monikę i pana Walda. No, jeżeli ktoś będzie chciał kiedyś porozmawiać czy coś, no to zapraszam. Będzie bardzo miło. No tutaj z psem to teraz jeszcze pobędę, no. Chciała pobiegać, ale coś podziałać. Keira, zaraz ci przyniosę jakiś prezent, wiesz co? Na razie luz, co? Luz na razie. Potem coś przyniosę. Czy potem, po tym, dobra? Ja muszę tylko jeszcze drzewo poznosić, przygotować do palenia, bo w domu, żeby zimno nie było. No, niuńka, no. Pani się nie denerwuje, proszę panią. No. Daj mi piątkę. To jest tylko 4,50. I jeszcze 50 groszy. Piątka jeszcze. Okej, jeszcze jedna piątka. Dobra. Czyli dwie piątki, no to się opłaca. Zaraz coś dostaniesz. Dostaniesz zaraz prezent. No, zaraz coś dostaniesz. Dobra. To idę po jakieś nagrody dla psiaka. A chciałbym wam życzyć miłego popołudnia, no bo jak już pójdę do domu, to też pójdę, już pójdę kawę robić przy okazji i tak dalej. Więc życzę wam miłego popołudnia wszystkim. Potem może coś jeszcze nagram, ale że gdzieś pójdę, bo to tak trochę nudne jest, nie? Na podwórku, tak, no ale chciałem wam pokazać jego pieska, jaki jest ten, jaki jest taki fajny. Keira, hop, chodź, hop. Zostań. Proszę, w pełnej okazałości. Piękna jest. Nie mogę się na nią patrzeć, jaki samozachwyt, no ale uwielbiam tego psa. Cudowna psiurka, kochany piesek, kochany, no kochany, taki mój. No to jest jakąś ścieżkę powinien mieć. No zaraz taki ten, no trzeba może też pilnować, żeby tam coś nie narobiła. Jakieś przygody sobie nie sprawiła, no ale to małe kojoty, oboiny, pingwiny wychowywał. <laughs> No nie? No. Dobra, kończę już. Idę zrobić tego, idę przygotować palenie pieskowi. Też jakieś podarki, jakieś przysmaki. Się bierzemy do roboty. No to miłego czwartku wam życzę. Trzymajcie się, pozdrawiam. Do zobaczenia. Cześć.